Króluj nam Chryste! Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. Mam radosną nowinę. Właśnie na naszą parafię przyszły adwentowe zdrapki. Zdrapki, które mają nam pomóc jak najlepiej przeżyć czas adwentu, który już niedługo w kościele rozpoczniemy. Pod każdą zdrapką jest konkretne ćwiczenie duchowe na czas adwentu, na czas radosnego oczekiwania na przyjście Pana Jezusa. I właśnie te zdrapki będziemy rozprowadzać wraz z liturgiczną służbą ołtarza, czyli z naszymi ministrantami i lektorami. Serdecznie zachęcam do nabycia zdrapki adwentowej. Zatem czas otworzyć naszą przesyłkę ze zdrapkami adwentowymi. To są nasze adwentowe zdrapki. Można je nabyć już w najbliższą niedzielę, dwudziestego listopada, na każdej mszy świętej.